No cześć siemanko, witajcie na moim kanale, z tej strony Michał, a dziś rozpoczynamy kolejny film. Dziś będzie troszkę o nowszych komputerach, ale też myślę, że z zacięciem do retro. Dziś na tacę wpada tutaj taki oto netbook. Jest to Asus eePC 4G, czyli tak 702, czyli tak naprawdę w sumie sławny netbook, bo to jest pierwszy netbook w formie mobilnej, jaki wyszedł na rynek konsumencki. No kurde, fajnie mieć coś takiego w kolekcji. Ja kupiłem sobie swoją sztukę za 35 zł na znanym portalu internetowym OLX. No i przyszła do mnie w bardzo fajnym stanie. Kupiłem ją, tak jak tutaj widać, bez zasilacza, bez żadnych akcesoriów. No i generalnie coś sobie na bazie tego dzisiaj spróbujemy zbudować, ale wcześniej przyglądniemy się, jak to jest zbudowane. Generalnie, jak tutaj widzicie na przebitkach filmowych, sam Asus jest w bardzo małej, zgrabnej formie. Wcześniej był prawdopodobnie rozprowadzany w jakiejś sieci telekomunikacyjnej, ponieważ jest brandowany logiem TIM. Szczerze powiedziawszy, nie sprawdzałem nawet w necie, jaka sieć za to odpowiada. Natomiast no pewnie jakaś odpowiada. Więc tak, jest brandowany Teamem, do tego jest w całkiem fajnym stanie, ma takie jakieś dwie głębsze rysy na pokrywie, ale w zasadzie jeżeli chodzi o jakieś niuanse, to by było na tyle. Oprócz całych zewnętrznych spraw, jakie sobie tutaj oglądamy na ekranie, mamy szereg złączy, mamy tutaj RJ45, mamy jedno USB, mamy wywiew wentylatora, który w zasadzie w przypadku tego komputera praktycznie cały czas jest cichutki i w ogóle go nie słychać. Po tej stronie mamy jeszcze wyjście na mikrofon i wyjście na słuchawki i to by było w zasadzie na tyle. Od frontu nie mamy absolutnie nic, z kolei po prawej stronie mamy gniazdo kart microSD. W zasadzie nie tyle microSD, co pełnych SD, ale oczywiście z odpowiednią przejściówką mikro również możemy tutaj zastosować. Mamy kolejne dwa porty USB, wyjście VGA i Kensington Lock. Jeżeli chodzi o tył, natomiast nie mamy tutaj absolutnie nic poza gniazdem zasilania. Z samego spodu laptopa jest też bardzo skromnie. Mamy tutaj jedynie klapkę, pod którą znajduje się jedno gniazdo pamięci RAM DDR2. Obsługuje to maksymalnie 2 GB do prędkości 533 megatransfery. I to by było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o zewnątrz. W środku natomiast Jest bardzo mała klawiatura, szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, czy ona nie jest mniejsza od tej, która była w buklecie od Nokii. No i jednocześnie wydaje mi się, że ta klawiatura jest wygodniejsza od tej nokijskiej, co za tym idzie, no taki dość fajny kompromis. Natomiast jeżeli chodzi o sam gładzik touchpad, no to jest wielkości w zasadzie 2,5 moich palców, jak tutaj <laughs> widzicie na filmie, i nie robi nam żadnego szału. Natomiast działa do jakichś prostych gier, myślę typu Settlersi albo jakaś inna gra, która nie wymaga jakiejś super dynamiki, jak najbardziej się nada. Jeżeli chodzi zaś o matrycę, mamy tutaj matrycę o przekątnej 8,9 cala, rozdzielczości 640 na 480, tak, nie pomyliłem się, 640 na 480. Jest to bardzo niska rozdzielczość, natomiast może mieć swoje plusy w przypadku gier DOS, o czym sobie wspomnimy za chwilę, bo mamy tutaj przy okazji tego laptopa do odkrycia bardzo fajny myk. Jeżeli zaś chodzi o resztę podzespołów, mamy tutaj procesor niskonapięciowy Celeron 600 MHz. Mamy tutaj dodatkowo jeszcze zintegrowany układ Intela, Intel 915 GMA i prócz tego mamy jeszcze kartę dźwiękową Realteka zgodną ze standardami AC97 oraz HD Audio. I w tym momencie większość z Was mogłaby powiedzieć, kurde, no i klops. No bo co, nie zainstalujemy tutaj za specjalnie 98, w zasadzie to zainstalujemy, no ale to będzie taka sztuka dla sztuki. No a XPEC też już tutaj jest troszkę, wydaje mi się, za mocny. Więc cóż nam pozostaje? No, ktoś by mógł powiedzieć DOS, ale ktoś następny mu powie, że co? No nie da rady tutaj wrzucić za bardzo DOSa, ponieważ gdyż co nam z tego, że go zainstalujemy, skoro i tak nie będziemy mieli dźwięku. No i tutaj wkracza na białym koniu jeden gostek z całą swoją ekipą, który rozwija bardzo ciekawy projekt, który się nazywa SBEMU. Sam projekt można podglądnąć, o nim poczytać oraz ściągnąć odpowiednie sterowniki z GitHuba. Tutaj pokazuję Wam, jak to mniej więcej tam wygląda, a linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. No i po ściągnięciu tego programiku dzieje się magia. Zaraz Wam pokażę, co i jak zrobić, żeby zadziałało. I po tym fakcie mamy tutaj elegancki sprzęt z działającym dźwiękiem w czystym, natywnym DOSie. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. A jeszcze uzupełniając jakby fenomen tego laptopa, bądź lepiej może netbooka, pomijając już fakt, że był to pierwszy netbook wypuszczony na rynek konsumencki w roku 2007 i taki, który zapoczątkował chwilową modę na te netbooki, to miał tutaj jeszcze jedną rzecz, która przecierała szlaki całości.
A mianowicie jest to netbook, który ma zastosowany dysk SSD. Tak, tutaj był zamontowany dysk SSD i to nie jakiś taki pierwszy lepszy na IDE czy SATA, tylko mamy tutaj dysk SSD w interfejsie PCI Express. Co prawda jego transfery nie są jakieś nazbyt wysokie, natomiast no, wtedy był to trochę przełom i ten czas dostępu, to wszystko jak to tutaj dzięki temu śmigało, pomimo bardzo, bardzo słabych już jak na tamten okres czasu podzespołów, naprawdę budziło respekt. Generalnie też dużo lepiej wtedy trzymał na samej baterii, więc no, było to coś naprawdę fajnego. Jedynym minusem tych pierwszych dysków SSD i jednocześnie tego, który był zastosowany w tym małym ustrojstwie, był fakt, że miały one bardzo, bardzo małe pojemności. W przypadku tego laptopa dysk ma pojemność 4 GB, no i tak naprawdę w tym momencie już sami widzicie, że instalacja tutaj XPK czy jakichś poważniejszych tytułów mija się z celem, bo nie bardzo jest na czym to zrobić. Dlatego też między innymi zdecydowałem się powalczyć tutaj z DOSem, no i dzięki temu odkryłem ten fajny myk. Natomiast jeszcze jedną rzecz wartą wspomnienia tutaj Wam dodam. Mamy tutaj laptop, który kupiłem bez zasilacza. Nominalnym zasilaczem, jaki jest potrzebny do zasilenia tego małego ustrojstwa, jest zasilacz o wartości 9,5 V i 2,31 A. I szczerze Wam powiem, ja nie mam takiego zasilacza z taką końcówką. Jedyny uniwersalny, jaki mam z regulowanym napięciem, to jest taki wynalazek 120-watowy, który ma regulację od 12 do 24 V. I generalnie powiem Wam, że ten laptop bez większego trudu na tym właśnie zasilaczu bez problemu odpala. Podłączamy go i już w tym momencie laptop nam wstaje. Jak widzicie, ekran się odpala, mamy tutaj BIOS samego sprzętu i wszystko bez problemu działa. Jak widzicie na profilu gościa o ksywie Krazi jest tutaj zakładka SBM-u i tutaj wraz z współpracującymi z nim ludźmi tworzą sterownik, który ma emulować Sandblastera oraz AdLib Gold na kartach zintegrowanych, takich jak Ac97, Intel, ich nForce, SIS, do tego mamy Intel High Definition Audio, VIA, Sound Blaster Live, Audigy, LS, Esonic czy C-Media, czyli mamy naprawdę już na ten moment bardzo duży wachlarz wspieranych kart, które na dzień dzisiejszy albo na dzień wczorajszy żadnej opcji ani możliwości współpracy z czystym DOSem nie miały.
A jak zaraz zobaczycie, na ten moment już taką mają. Mamy tutaj ładną emulację 8 i 16-bitowego DMA. Mamy tutaj emulację Soundblastera 1, 2.0 Pro, Pro 2 oraz 16. Mamy również emulację OPL trójki z FM-em oraz mamy tutaj także wiele różnych dodatkowych funkcji. Sama konfiguracja i instalacja jest w zasadzie dziecinnie prosta, zwłaszcza dla kogoś, kto już kiedyś siedział w DOS, a nawet jeżeli ktoś w DOS nigdy nie siedział, no to myślę, że na podstawie tego, co Wam zaraz pokażę, będzie to równie proste i bardzo intuicyjne. Link do GitHuba pozostawiam Wam, jak wcześniej wspomniałem, w opisie, a na ten moment przejdźmy może do samego laptopa i zobaczmy, jak to nam działa. No więc wracamy do samego laptopa i odpalamy system operacyjny. Ja tutaj system operacyjny mam już skonfigurowany, natomiast zaraz w prostych krokach wytłumaczę Wam, co i jak trzeba zrobić, żeby to zaśmigało. Już nam tutaj pojawia się logo i ładujemy DOSa 7.10. Sam system jest bardzo lekki i ładuje się niesamowicie szybko, a jak wcześniej zobaczyliście, mam tutaj już pełną emulację zrobioną. Sam plik SBM, albo raczej katalog, który pobierzecie sobie z GitHuba, mam już tutaj na pulpicie i generalnie co w związku z tym katalogiem należy zrobić. Na pierwszy strzał należy tutaj po przekopiowaniu tego katalogu do dysku systemowego edytować plik autoexec.bat. W pliku autoexec.bat dodajemy kilka linijek, które będą dotyczyły stricte nam tutaj tego rzeczonego katalogu, a mianowicie wszystko to, co widzicie tutaj poniżej. Mamy tutaj kilka dodatkowych wpisów względem tego, co uzyskacie po instalacji czystego DOSa, a mianowicie SBM-u JLOAD, SBM-u QPM-u, biblioteka DLL oraz wszystko to, co poniżej. Po zedytowaniu pliku autoexec.bat przechodzimy sobie do edycji pliku config.sys, a w edycji pliku config.sys w zasadzie mamy tutaj tylko do dodania parę linijek, między innymi, tak jak tutaj widzicie, mamy do dodania linijkę SBM-u, GEMEX i te wartości przepisujemy sobie do niej. Prócz tego w zasadzie config.sys zostawiamy bez jakichś większych zmian i na ten moment przy dobrych wiatrach, jeżeli macie wszystko elegancko, no to powinna Wam działać pełna emulacja. Żeby zobaczyć, czy działa Wam pełna emulacja, no to po zedytowaniu tych plików na samym końcu załączy Wam się konfiguracja układu dźwiękowego.
I po skonfigurowaniu tego układu dźwiękowego powinniście mieć takie wartości. Akurat mi tutaj wykryło Intel HD Audio, Wam może wykryć inną kartę dźwiękową, ponieważ jest to kompatybilne z bardzo wieloma zintegrowanymi chipami dźwięku, ale co ważne, to macie mieć wsparcie dla Real Mod Support, Protected Mode Support, OPL trójki emulacji i całej reszty. Jeżeli we wszystkich pięciu tutaj wartościach macie wartość Enable, macie dźwięk praktycznie w każdej grze DOS na ten moment, przynajmniej te, które ja testowałem. Natomiast może się zdarzyć, że nie będziecie mieli Enable w Real Mod Support. Co za tym idzie, część gier nie będzie Wam wykrywało układu dźwiękowego i wtedy w momencie, kiedy by coś takiego Wam się przydarzyło, zostawię Wam tutaj zaraz w opisie jeszcze jeden bardzo ważny temat, a mianowicie w przypadku, gdyby tutaj był problem, zostawiam Wam tutaj cały program QEM. Link do programu zostawiam Wam w opisie i po instalacji tego właśnie programu ten Real Mod będzie Wam już tutaj aktywował. A jeżeli chodzi o sam dźwięk, no to już nie lejąc wody, zobaczcie, jak to tutaj działa. Na pierwszy strzał, no cóż by mogło być innego jak nie Doom, więc wrzućmy sobie Dooma, jeszcze pokażę Wam, jak to tutaj jest skonfigurowane. Mamy tutaj kartę muzyczną Adlib Gold, no i Sound Blaster jako dźwięk. I sprawdźmy, jak to tutaj śmiga po takiej konfiguracji na takim netbooku, który do tej pory tego dźwięku nie wspierał.
No i kurde co, no i jak widzicie, dożyliśmy całkiem fajnych czasów. Z jednej strony na dość współczesnym sprzęcie, biorąc pod uwagę pochodzenie i czasy świetności DOSa, jesteśmy w stanie go odpalić z pełną jego funkcjonalnością. Z drugiej zaś strony niektórzy serwują nam takie potworki, jak widzicie tutaj na ekranie, za naprawdę grubą kasę, które są moim zdaniem bardziej pseudo-retro niż tego typu sprzęty. Dzięki właśnie takim pasjonatom jak chłopaki na GitHubie jesteśmy w stanie dzisiaj ożywić po raz kolejny te sprzęty, które kiedyś funkcjonowały na rynku, sprzęty, z którymi kiedyś każdy z nas pewnie miał mniejszą lub większą styczność i sprzęty, które już wtedy były zbyt wolne, żeby dawać radę we współczesnych zastosowaniach. A dziś tak naprawdę możemy sobie zrobić świetną mini retro maszynę do gier stricte DOS. Pomimo dysku, który ma tylko 4 GB, jest on w zupełności wystarczający. A jako dodatkową ciekawostkę na koniec Wam powiem, że tutaj mamy może nie takie natywne, ale mamy wsparcie USB pod DOSem. Działa to w tych EPC na takiej zasadzie, że wrzucacie sobie pendrive'a przed uruchomieniem samego systemu i po uruchomieniu tego systemu on pojawia się jako dodatkowa litera dysku. Więc o ile macie ten pendrive sformatowany systemem plików FAT32, jesteście w stanie bez żadnego problemu przenosić tutaj dane, nowe gry, programy czy inne rzeczy, jakie Was interesują.
I nie musicie kombinować z żadnymi zewnętrznymi innymi laptopami, wyciąganiem dysku, czy zastanawianiem się, jak skompilować płytę, żeby od razu już na niej mieć wszystko do instalacji takiej właśnie wersji DOS, czy też jakiejkolwiek innej. Więc myślę, że jest to świetna alternatywa na dzisiejszym rynku. Generalnie już abstrahując od samego Asusa eePC, który tutaj widzicie na ekranie, to sama opcja SBM-u otwiera zupełnie nowe drzwi możliwości dla naszego świata retro. Jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy mieć fajny sprzęt w miarę współczesny z jakimś FX-em albo inną, mocniejszą kartą grafiki i jednocześnie nie rezygnować z tego natywnego wsparcia DOS, więc możemy robić już naprawdę super, ultra sprawne retro maszyny, które będą uniwersalne do wszystkiego. Więc cóż, na ten moment z mojej strony, jeżeli chodzi o temat dźwięku natywnego w HD Audio innych AC97 pod DOSem, to tyle. Jeżeli filmik się spodobał, to myślę, że duże podziękowania możecie puścić w stronę chłopaków, którzy współtworzą ten projekt. Jeżeli ja Wam w jakiś sposób pomogłem się na ten projekt nakierować, również będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapę w górę bądź jakiś fajny komentarz i subskrypcję. Natomiast na koniec jeszcze chciałbym Was zapytać o jedną kwestię, ponieważ od tego filmu zaczynam kombinować z zewnętrznymi mikrofonami. Na ten moment używam słuchawek FreeBuds Pro od Huawei i powiedzcie, jak Wam się widzi ten dźwięk w porównaniu z dźwiękiem, jaki był w poprzednich filmach. Generalnie pewnie jeszcze będę eksperymentował na tym polu, natomiast dajcie znać również w komentarzach, czy jest lepiej, czy jest gorzej, żebym wiedział, w którą stronę mniej więcej dalej uderzać. No i na ten moment z mojej strony to tyle. Chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim za wsparcie, za to, że jesteście, za to, że wspólnie budujemy ten kanał i tą społeczność. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Dzięki, cześć!